Związki Kuby z listą Światowego Dziedzictwa UNESCO formalnie rozpoczęły się dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, gdy państwo ratyfikowało konwencję UNESCO. Republika Kuby posiada dziewięć obiektów wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dolina Viñales położona jest w prowincji Pinar del Rio w zachodniej części Kuby w paśmie górskim Sierra de los Órganos. Na listę UNESCO dolina została wpisana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Są to rolnicze tereny, w których dominuje produkcja cygar. Widok ogromnych, uprawnych pól tytoniowych w kolorze brązu i zieleni. W oddali widać mogoty, które przypominają ogromne kapelusze obrośnięte zieloną roślinnością. Tak, Dolina Viñales słynie właśnie z tych niezwykłych gór o spłaszczonych wierzchołkach. Dolina Viñales jest więc świetnym przykładem tego, że obszary wiejskie mogą być atrakcyjne dla turystów ze względu na wartości przyrodnicze, ale również wiejski krajobraz kulturowy. Intensywne dźwięki oraz soczysta zieleń wprowadzają w niezapomniany klimat. Rytm życia mieszkańców wydaje się spokojny, a miasteczko bardzo urokliwe. Kolorowe i niskie domki zdobią wąskie uliczki, które łatwo są w stanie pomieścić mijające się amerykańskie auta z lat pięćdziesiątych. Stara Hawana, czyli Habana Vieja, wraz z systemem fortyfikacji broniących portu została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku i była pierwszym obiektem na Kubie wpisanym na listę UNESCO. Miasto zostało założone w tysiąc pięćset dziewiętnastym roku. Obecnie jest stolicą Republiki Kuby i liczy ponad dwa miliony mieszkańców. Historyczne centrum Cienfuegos zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w dwa tysiące piątym roku. Miasto zostało założone w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku przez francuskich osadników. Cienfuegos to istna perła południa. Trinidad i Dolina Valle de los Ingenios została wpisana na listę UNESCO w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Trinidad to miasto leżące u stóp gór Escambray, założone w tysiąc pięćset czternastym roku. W dolinie Valle de los Ingenios nadal znajdują się nieczynne cukrownie, domy plantacyjne, baraki oraz inne obiekty, które były związane z produkcją cukru. Słynny trunek powstały z wyciśniętej trzciny cukrowej to guarapo, inaczej jugo de caña.
Jednym z przykładów byłych posiadłości cukrowniczych jest Manaca Iznaga. Znajduje się tam przepiękna hacienda, wieża strażnicza, która ma około czterdzieści cztery metry oraz stacja kolejowa. Camagüey, jedno z pierwszych siedmiu miast założonych przez Hiszpanów na Kubie. Założone w tysiąc pięćset dwudziestym ósmym roku pod nazwą Santa Maria del Puerto del Príncipe. Camagüey posiada jedną z największych, jak nie największą, starówkę na Kubie. Park Narodowy Desembarco del Granma wpisany został na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Do parku położonego w południowo-wschodniej części Kuby należy również wybrzeże klifowe przylądka Cruz. Zamek San Pedro de la Roca w Santiago de Cuba został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Krajobraz archeologiczny pierwszych plantacji kawy na południowym wschodzie Kuby został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w dwutysięcznym roku. Park Narodowy Alejandro de Humboldt został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w dwa tysiące pierwszym roku.